Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejny filmik z moimi domowymi roślinkami w roli głównej. W tym pokoju już byliśmy, natomiast było to tak dawno temu, że postanowiłam jeszcze raz nakręcić ten film, żeby go zaktualizować. To jest parapet okna wschodniego, w tym momencie jest tutaj najwięcej słońca. I zaraz jako pierwszą roślinkę możecie zobaczyć trzykrotkę. Trzykrotkę, która przepięknie się już wybarwiła. Zaraz spróbuję Wam pokazać. O, zobaczcie, jaki ma piękny kolor liści. Tak wygląda, kiedy tego słońca ma niewystarczająco dużo, czyli jest zielona w takie srebrne, jasne paseczki, natomiast kiedy tego słońka dostanie sporą ilość, to robi się taka fioletowo-purpurowa. Nie wiem, ciężko sprecyzować ten kolor, bo pod słońce naprawdę ten kolor zależy od tego właśnie, jaką ilość promieni słonecznych otrzymuje. U moich rodziców to wręcz sprawia wrażenie takiej purpurowej rośliny. Ja Wam tutaj postaram się wrzucić zdjęcie, jeśli tylko je znajdę. A tutaj mamy żywe kamienie. Może sobie tutaj je przestawię. Żywe kamienie, które teraz niedawno przesadziłam. No niestety dostałam je w jednym kolorze. Zobaczymy, jak będą się sprawować. No na razie za dużo nie potrafię powiedzieć na ich temat. Tutaj dostają też swoją porcję słoneczka, więc zastanawiam się, czy nie wystawić ich na balkon. No będę się starała upolować jeszcze jakieś w innym kolorze i posadzić je do jakiejś większej doniczki. No natomiast w tej chwili wyglądają tak. Tutaj widzę, że po przesadzeniu coś się zadziało niedobrego, no ale mam nadzieję, że nic więcej się tutaj złego nie wydarzy. To są te kamyki. Kamienie. <laughs> Tutaj jest starzec, którego, może go sobie tutaj wezmę bliżej, który składa się z dwóch małych sadzonek zakupionych w Obi. Tutaj jest zostawione miejsce na trzecią, która się właśnie ukorzenia. Ja ją ukorzeniam, odcinając taki sznur. Układam go po prostu na doniczce, o tak jakby tutaj. Zresztą może go Wam pokażę na koniec filmiku, jak to wygląda teraz. Układam sobie tak na donicy cały taki sznur. Przyciskam tutaj z jakimiś drucikami. Ja to robię akurat spinaczami, które przecinam na pół i one właśnie idealnie mi tutaj pasują. No i zostawiam tą roślinkę do ukorzenienia. Ona tutaj widzę, że fajnie puszcza dużo młodych, malutkich kuleczek, więc mam nadzieję, że dochowam się jakiegoś większego okazu niż ten.
Opla. Także to był starzec. A tutaj obok mam taki miks maleńkich roślinek, które mi gdzieś tam odpadły przy przesadzaniu. I widzę właśnie, że one się tutaj bardzo ładnie przyjęły. O, tutaj fajnie widać też. No, wystarczyło je dosłownie położyć na podłożu i one sobie już tutaj same doskonale radę dają. Tu jest hottentot, a ta druga roślinka to nazwę Wam teraz nie powiem, bo zapomniałam, więc napiszę Wam tutaj gdzieś w opisie, bądź gdzieś tutaj u góry wrzucę dokładną nazwę. Także bardzo łatwo się ukorzenia. Jeżeli Wam się zdarzy, że Wam coś tutaj odpadnie, to wystarczy włożyć te doniczki z ziemią i to się fajnie ukorzenia. Obok stoi sobie tymczasowo Sophora, perełkowiec drobnolistny. Pierwszego niestety zeżarł mi przędziorek. Tragedia, dwa razy go zaatakował i no niestety nie udało mi się go uratować. Znalazłam drugiego za 15 zł na Allegro w zielonym parapecie i postanowiłam spróbować jeszcze raz. Może tym razem nie będzie tak źle jak było poprzednio. On tutaj na razie sobie stoi na parapecie, żeby dostał trochę słońca, natomiast docelowo muszę pomyśleć gdzieś go tak fajnie wyeksponować, żeby było widać te fajne, drobne listeczki. Na razie nic nie puszcza, stoi, ale też nie schnie, więc myślę, że to jest dobry znak. Obok tutaj zostawiłam sobie z parapetu, żeby Wam lepiej pokazać, jest moja trzykrotka Nanouk, którą być może niektórzy z Was pamiętają z zakupów. Gdzie ja ją kupowałam? W Zielonym Parapecie czy w Coca-Florze? No nie wiem, już nie pamiętam teraz. Zostawię tutaj może jakiś link do filmu. Zobaczcie, jak ona wyrosła. Ona była naprawdę maleńka. Ja nie wiem, czy ona nie była gdzieś taka. Teraz jest już taka. Te liście są gigantyczne, ale niestety musicie uważać na wodę. Ale ja ją tutaj ciachnę, oderwę ten liść, więc nie będzie widać tych uszkodzeń. Także z wodą ostrożnie, ona ma naprawdę mięsiste liście, grube. Przepięknie się już wybarwiła pod wpływem słońca. Pokażę Wam tutaj o z tej strony. Zobaczcie, to już jest taki fiolet, że naprawdę nie sposób go pomylić z żadnym innym kolorkiem. A tutaj siedzi ze mną w pokoju moja córka, więc możecie gdzieś tam usłyszeć jakieś dziwne dźwięki, które <laughs> wydaje, układając puzzle. Ale uparła się, że będzie ze mną w pokoju, no więc siła wyższa. O! <laughs> Ok, i kolejną roślinką, taką wdzięczną, spróbuję ją tutaj gdzieś postawić, żeby było może lepiej widać te kolorki. Jest to grubosz. Grubosz, który pięknie się wybarwia pod wpływem promieni słonecznych. Młode listki są takie zielone z kremowymi przebarwieniami, a pod wpływem słońca, zobaczcie, on się wybarwia na taki różowy, czerwony, różowy bardziej kolor, ale bardzo ładnie wygląda. On jest jeszcze nie przesadzony. Tutaj znalazłam jeszcze dokładną nazwę, bo nie oderwałam sobie, nie zmieniałam doniczki. Grubosz, variegata, Crassula, Pellucida, marginalis, marginalis, a nie wiem dokładnie, ale tutaj jest wszystko napisane. Ok, i kolejną roślinką jest mój Fikus Tineke. Fikus Tineke, który właśnie wypuszcza kolejny młody liść. Jest to już trzeci liść. Ten jest chyba pierwszy, tak, ten jest drugi, ten teraz idzie trzeci. Oj, sobie wysypała teraz bardzo ładnie. Tak właśnie się prezentuje. Tutaj ma jeden liść troszeczkę uszkodzony, ale to bo zaraz po zakupie musiałam tutaj delikatnie odciąć, ale poza tym rośnie, nie sprawia większych problemów. Bardzo urocza, fajna roślinka. Obok stoi moja szeflera. Szeflera, którą dostałam od mojego męża i syna, którzy wybrali się do Kauflanda na zwykłe zakupy spożywcze, a wrócili między innymi z tą oto roślinką. <laughs> Więc jestem po prostu pod wrażeniem, bo tutaj z jednej strony cały czas dostaję upomnienia, że za dużo już tych roślin, a tutaj za chwilę taka miła niespodzianka. Ona sobie tutaj u mnie stoi, nie sprawia na razie żadnych większych problemów, jest już przesadzona od jakiegoś czasu, więc myślę, że będzie ok. Następną roślinką jest pieniążek. Jest pieniążek, który ma już troje dzieci. Ja ich nie przesadziłam. Tutaj widzę, że jeden liść jest jakiś taki nie za ciekawy, ale widzę, że on tutaj zrzuca mi te stare liście od dołu. Może sobie go tutaj albo odwrócę go. O, tutaj jest jeden, tu jest drugi tam i z drugiej strony jest trzeci baby, których ja nie przesadzałam, zostawiłam je wszystkie razem.
Tak jak mówię, te stare liście od dołu, one zaczynają żółknąć, opadać i może tutaj będzie widać, że on już ma taki zdrewniały tutaj ten pień, jeśli to tak mogę nazwać, i wypuszcza cały czas liść za liściem. Teraz ja jego co jakiś czas odwracam. O, tu idzie już kolejny. I w ten sposób się prezentuje. Obok jest peperomia Piccolo Banda, która zimą mi tutaj dała nieźle popalić. Natomiast teraz widzę, że tu się troszeczkę zebrała, daje radę. I tutaj stoi sobie moja Sansevieria Moonshine. Przeurocza, przecudowna, chyba jedna z moich ulubionych Sansevierii. Ja ją może spróbuję wyciągnąć z tego kąta, pokażę Wam ją bliżej. O, i tak wygląda moja Sansevieria z bliska. Tutaj mam młode przyrosty, które na początku były takie srebrne. Natomiast teraz już zaczynają nabierać zielonego koloru, ponieważ ona właśnie z czasem, im te liście stają się starsze, to te srebrne kolory stają się bardziej zielone. I tutaj widzę, że chyba też wychodzi coś nowego. O tak. Powiem Wam szczerze, że bardzo ją lubię. Ona przyszła taka pouszkadzana tutaj na brzegach, ale ma dość dużo nowych przyrostów i jak się rozrośnie jeszcze bardziej, to ja po prostu oddzielę sobie te młode. O, zobaczcie, jakie te są czyściutkie, bez żadnych uszkodzeń. Po prostu nic tutaj nie ma, żadnego mechanicznego uszkodzenia. Jeszcze nawet gdzieś tutaj w środku też wypuszczała. Też wypuszczała nowe, ale nie mogę teraz tutaj znaleźć tych przyrostów. Bardzo ładna, bardzo mi się podoba, bardzo ją lubię. Jest gęsta, nie sprawia żadnych problemów. Całą zimę stała naprawdę daleko od okna. Mimo wszystko wypuściła chyba trzy takie... A wiecie co, ja wam jeszcze pokażę taką jedną rzecz, jeżeli mi się uda ją wyciągnąć, bo ona jest w takiej przeźroczystej opa, donicy. O, i gdybyście na przykład chcieli sobie przesadzić, to wystarczy taki fragment, o, tutaj widać, jakby to, o, może teraz, o, i taki fragment wystarczyłoby po prostu odłamać i macie osobną, piękną, bez uszkodzeń roślinkę, bo tutaj o widać, że ta, która przyszła, no niestety miała sporo tych uszkodzeń. I chyba mam takie trzy maluchy, które mogłabym w sumie ze sobą posadzić. O, tu jest jeszcze jeden, zaraz Wam pokażę. O, o i wystarczyłoby po prostu coś takiego oderwać i macie piękną nową roślinkę.
No dobrze, to teraz przejdźmy dalej. A kolejną rośliną jest Rhaphidophora, którą w tej chwili tutaj postawiłam u moich dzieci w pokoju. A zobaczcie, ona mi tutaj niestety jesienią, zimą straciła jakieś 4, może nawet 5 liści i widzę, że ten tutaj też tylko czeka. Proszę bardzo, reaguje bardzo szybko na przelanie. Już zaczyna mi tutaj ten liść żółknąć. One były naprawdę dużo, ona była tutaj gęsta, tutaj nie było w ogóle żadnych prześwitów. I zobaczcie, zaraz Wam ją pokażę w pełnej okazałości. O, ja ją kupiłam chyba gdzieś tutaj, do tego takiego zakrętu. <laughs> Oliwia, nie przeszkadzaj. Do tego zakrętu tutaj. I ona od tego momentu, to jest u mnie rok, od tego momentu przez jesień i zimę urosła mi tak. O! I rośnie dalej. <laughs> Więc w ogóle nie wiem, co mam z nią zrobić. Czy ją zostawić i pozwolić jej tak rosnąć, bo ona niedługo już sięgnie sufitu. Ja ją tutaj przestawiłam, bo naprawdę nie wiem, nie mam dla niej miejsca. I tak się tutaj zastanawiam, czy jej po prostu nie... Oliwia, bo cię nadepnę. Czy jej po prostu nie pociąć na mniejsze sadzonki. Ja widzę, że ona tam na samej górze zaczyna puszczać korzenie powietrzne, czego wcześniej jeszcze nie robiła. I mam taki trochę mały dylemat. No nie wiem, co z nią zrobić. Czy ją pociąć na mniejsze i wtedy tutaj ją fajnie zagęścić, czy zostawić ją i pozwolić jej się tak piąć, dopóki jeszcze może. No nie wiem, no rośnie sobie tutaj w doborowym <laughs> towarzystwie Avengersów a chwilowo. No nie wiem, poradźcie mi coś, co z nią zrobić. Czy zostawić, czy ją tutaj ukorzenić?
Nie.
Nie? Mówisz, że co, zostawić ją? Aha, no dobra, no to Oliwka mówi, żeby ją zostawić, więc w sumie. <laughs> Dobra, przejdźmy dalej. I na koniec pokażę Wam jeszcze kilka roślinek, które stoją wysoko na segmencie. A tutaj mamy aloes. Aloes, który myślę, że ma się dobrze, chociaż mieliśmy tutaj małe przygody. Musiałam tutaj go delikatnie przyciąć, bo niestety, Oliwia, bo niestety troszeczkę go przelałam. Ale myślę, że tutaj jest wszystko z nim ok, bo wypuszcza już tutaj młode przyrosty.
Na listeczki, tak. Tutaj już jak pokazuję, to jest Begonia Tamaya, maleńka szczepka, którą właśnie ukorzeniłam i już ją postanowiłam tutaj wsadzić do ziemi. Zobaczymy, jak będzie sobie radziła. Tutaj jest Sansevieria cylindryczna.
Nowe listki,
Nowe listki, tak. Tutaj jest Sansevieria cylindryczna, którą oddzieliłam od rośliny matecznej.
którą może rosnąć,
<laughs> Oliwia, proszę. Jeszcze minutka, dobra? <laughs> Którą oddzieliłam od rośliny matecznej.
którą wszystkie kwiatki mogą dorosnąć.
Ty, może tu przyjdziesz i mnie zastąpisz, co? <laughs> To następnym razem, jeszcze chwilę, dobra? 5 minut. <laughs> Tutaj jest... <laughs> No nie, nie umiem tak, no. Dobra, cicho, bo mnie rozśmieszasz. To są zimowe przyrosty. Niestety są one
Wszystkich różnych kwiatkach,
Tak, są one niestety dość mocno wyciągnięte.
wszystkich, które rosną, wszystkich wiatrownic.
<coughs> O matko, przepraszam. Spokój. Spokój, już się nie śmiejemy. I ostatnia rzecz, jaką Wam pokażę, to jest pudełko, w którym właśnie ukorzeniam sobie tego starca. Teraz Wam go tutaj wyciągnę, jak mi się uda. O, tutaj jest właśnie ten starzec. No, tylko nie mogę złapać ostrości. Sekundkę, może jakoś inaczej. O, teraz jest lepiej. A tutaj to są po prostu położone takie całe jakby łodyżki z tymi kuleczkami. Ja je tutaj złapałam delikatnie. Spinacz. Spinacz po prostu tak jakbym go podzieliła na pół i z tego jednego spinacza wychodzą mi takie dwie połóweczki i tymi połówkami tutaj dociskam do ziemi, żeby po prostu był tutaj kontakt z podłożem. Zobaczymy, widzę, że te fragmenty, które nie zostały dociśnięte, poszły mocno do góry, natomiast tutaj widzę, że już puszcza korzonki, więc ja całą taką doniczkę po prostu dosadzę do tamtej rośliny matecznej. I tutaj mam też moje ceropegie, to są dwie ceropegie, znaczy dwie różne odmiany. To są ceropegie, które niestety przez zimę mi tutaj dość mocno zmarniały. Ja już je włożyłam teraz do doniczek docelowych, w których chcę, żeby były. One są już w ziemi i one były ukorzeniane. Też je można w ten sposób, że położy się całą taką, taki cały pęd położy się na powierzchni ziemi. Natomiast ja ją tutaj ukorzeniałam metodą motylkową. Ona sobie tutaj ładnie zaczyna rosnąć. Tutaj są jeszcze Dwie. Jeden błąd, jaki zrobiłam, to za dużo dostała słoneczka. Zaczęła się woda dość mocno skraplać, bo to pudełko jest zamknięte. No i mi tutaj parę takich małych listków musiałam usunąć. Dlatego bodajże chyba w tej doniczce są tu takie jeszcze puste miejsca, ale to nic, poczekamy, aż ona troszeczkę tutaj jeszcze podrośnie i spróbuję ją znów tutaj bardziej zagęścić. Natomiast ona na razie siedzi sobie w tym pudełku zamknięta razem ze starcem. Czują się dobrze, a w wieczku są zrobione otwory, więc ja nawet tutaj nie zaglądam, w sumie nie podlewam, nic nie robię. One sobie tutaj doskonale radę dają. Także to są moje jeszcze ceropegie i mój starzec. Zapomniałam jeszcze o jednej roślince, a to są łosie rogi. Łosie rogi, które wiszą sobie tutaj w makramie właśnie przy oknie wschodnim. Jednak tutaj promienie słoneczne żadne do tej roślinki nie docierają, ona sobie cały czas wisi w cieniu. Kupiłam ją jako roślinkę taką w doniczce dziesiątce bodajże, więc ona nie była ani za duża, ani za mała. A natomiast teraz widzę już, że pojawiają się takie pierwsze charakterystyczne wcięcia na liściach. Oj, coś mi się tutaj zgubiła ostrość. Także bardzo mnie to cieszy, już nie mogę się doczekać, aż roślinka naprawdę rozrośnie się do takich sporych już rozmiarów. Ona ma dwa rodzaje liści, właśnie te tutaj, które widzicie, zielone, i tam wewnątrz są takie liście, które wyglądają, jakby były suche. Nie wiem, czy to widać. Absolutnie tego nie usuwamy, nic z tym nie robimy, to tak ma być. <laughs> Jeżeli chodzi o łosie rogi, to powiem Wam szczerze, że spokojnie mogę je polecić osobom początkującym, ponieważ naprawdę ja mam takie odczucie, że jest to roślinka taka zupełnie bezobsługowa, a z tego względu, że podlewam je raz na tydzień, raz na półtora, czasem nawet zdarzyło mi się zapomnieć, ale nic się z tą roślinką nie stało. A czasem wystarczy dotknąć liścia, jak już robią się takie wiotkie, no to znaczy, że wtedy wypadałoby troszeczkę tej wody roślinie dać, natomiast pozwalam jej przeschnąć. A zupełnie nic nie robię, nie obrywam żadnych tutaj jakichś właśnie suchych, wydawałoby się, liści. Co ma odpaść, to samo sobie odpadnie, natomiast pamiętajcie właśnie, bo ja na początku się troszeczkę zdziwiłam, jak zobaczyłam te brązowe takie tutaj fragmenty i dobrze, że się nie rozpędziłam i nie pousuwałam tego, ponieważ łosie rogi właśnie mają takie liście. To jest zupełnie normalna, naturalna sprawa. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć o tej roślince?
No nie no, chyba z takich ważniejszych rzeczy to już właśnie powiedziałam, że jak nie radzą sobie z paprociami, <laughs> to ten rodzaj akurat u mnie daje radę, więc bardzo mnie ten fakt cieszy i czekam, czekam, aż naprawdę rozrośnie się do jakichś większych rozmiarów. No dobrze, słuchajcie, ja już nie przedłużam, to chyba wszystkie roślinki. Jeżeli coś mi tam jeszcze wpadnie w ręce, to już dogram osobny odcinek. A teraz Wam już bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!